Witajcie, moi drodzy, w przedświątecznym odcinku, w którym przygotowaliśmy dla Was omówienie najciekawszych momentów z konferencji europosła PiS Daniela Obajtka. Podczas spotkania z dziennikarzami doszło do ostrego starcia z jednym z nich. Zorganizował to spotkanie ze względu na pozew, jaki przeciwko niemu skierowała firma, której był prezesem. Chodzi o nieusprawiedliwione według nowego zarządu wydatki na 160 tysięcy złotych, które miały być wydane na wakacje czy zabiegi medycyny estetycznej. W odpowiedzi Daniel Obajtek na konferencji zaatakował swoich następców.
Od czasu mojego odejścia, odejścia zarządu, kapitalizacja i wartość spółki spadła o 23 miliardy. 23 miliardy. Proszę, zobaczcie Państwo, bo to już nie jest naprawdę kwestia jakiegoś, żebym teraz tu mówił o jakiejkolwiek polityce. Mówię o bezpieczeństwie państwa. Mówię o firmie, która generuje bezpieczeństwo nie tylko Polski, ale całego regionu. Nie ma żadnych okoliczności. Nie wybuchła żadna wojna teraz w Europie. Nie ma pandemii, ponieważ jak była pandemia, świat nie wiedział, w którym kierunku pójdzie cywilizacja. W momencie, kiedy była wybuch wojny na Ukrainie, też świat nie wiedział, jak się to będzie rozkładało na inne gospodarki sąsiadujące. Ale nie ma żadnych okoliczności takich, żeby Orlen miał stracić 23 miliardy na kapitalizację. I w tym kierunku powinny służby sprawdzić, czy to są nie działania, by spekulować akcjami na giełdzie. Czy tu nie ma działań spekulacyjnych? Powinien się tym zająć KNF, a przede wszystkim powinien się tym zająć organy ścigania, ABW, CBA, inne instytucje.
Daniel Obajtek po rozmowach z zagranicznymi inwestorami stwierdził wręcz, że decyzje nowego rządu i zarządu Orlenu sprawiają, że zagraniczny kapitał raczej będzie bać się inwestować w Polsce.
Jestem po rozmowach z koncernami międzynarodowymi, bo co po niektórych znam z tych koncernów. Pragnę wam zaznaczyć, że wiarygodność Orlenu i wiarygodność polskiej gospodarki leży. Nikt przy tym wszystkim, co się dziś dzieje w kraju z Orlenem, z inwestycjami, które są zaczęte, nie będzie chciał inwestować z koncernem Orlen w żadne inwestycje. Co za to idzie, grozi nam, można powiedzieć, takie wykluczenie gospodarcze w Europie. Nikt w tym regionie w Polsce nie będzie inwestował. Nie można, proszę Państwa, zmieniać strategii co 2 lata. Nie można być nieodpowiedzialnym. Nie można rezygnować z inwestycji, która jest wykonana w tylu procentach. 7 miliardów to jest kwestia kapitalizacji, całej 23, a jeszcze doliczcie sobie Państwo kary umowne, które są zawarte z firmami, które odbierają te substancje, a policzcie sobie jeszcze kary wynikające z firmami, z którymi są podpisane umowy.
Więc to jest szaleństwo. Na złość mamie odmrożę sobie nos i uszy. To jest po prostu szaleństwo, proszę Państwa. To jest szaleństwo, które nie można w żaden sposób wytłumaczyć. W żaden sposób wytłumaczyć.
Dlatego Daniel Obajtek postanowił się odegrać na nowym zarządzie spółki i złożył przeciwko nim zawiadomienia do prokuratury. Jednak europoseł złożył wniosek do prokuratury także w sprawie firm konsultingowych Bartłomieja Sienkiewicza, które miały doradzać Orlenowi.
Dziś złożyłem wniosek do prokuratury, zwłaszcza dwa wnioski. Pierwszy wniosek, proszę Państwa, to jest za działanie na szkodę spółki. Działanie na szkodę spółki, jeżeli chodzi o Olefiny. Obniżenie kapitalizacji spółki. Straty na 25 miliardów złotych, jeżeli chodzi o zarząd. Drugi wniosek, który skierowałem do prokuratury za pomoc w uniknięciu odpowiedzialności związanej z kwestiami firmy konsultingowej pana Sienkiewicza i firm powiązanych z nim. Ciekaw jestem, czy prokuratura i pan prokurator krajowy, który niejednokrotnie straszy mnie w mediach i mówi do mediów, że będziecie zadowoleni. Tak dziś wygląda obiektywizm prokuratury? Myślę, że się tymi kwestiami zajmą. A jak nie ta prokuratura, to przyszła prokuratura się tym zajmie.
Wkrótce jednak przyszedł czas na pytania dziennikarzy, podczas których Daniel Obajtek zmierzył się z redaktorem przychylnym obecnej władzy. Były prezes Orlenu po wysłuchaniu licznych pytań nie gryzł się w język.
Wszystkie pytania pan...
A dobra.
Po pierwsze, mówił pan o tym... Tak, mogę? Bo ja nie widzę. Mówił pan o tym, że były podpisane Project Finance dla Olefiny. Czy może pan, mówi pan to po raz kolejny, podczas gdy jeszcze w lutym 2024 roku spółka wysyłała komunikat, że dopiero szuka tego finansowania. Czy może pan podać nazwy tych firm, które dały takie finansowanie Olefinom? To jest raz. Dwa. Mówi pan o spadku wartości. Między lutym 2018 a lutym 2024, kiedy pan został prezesem i przestał być prezesem, wartość Orlenu na giełdzie, wartość akcji spadła około 40%. Od 104 zł za akcję do 63. Czy takie samo zawiadomienie wyśle pan dla siebie? Kolejna rzecz.
Panie redaktorze, jedno
Mówi pan o tym raporcie...
Nie, nie, ja słucham, ja słucham.
pytanie.
Nie.
Posłucham pana redaktora, żebym zapamiętał tą kolejność, panie redaktorze.
No to możemy... Ja od pytania pan...
Nie, no ale proszę pana, nie jest pan sam. No niech pan będzie, święta idą, taki dla ludzi bardziej, wie pan.
No dobrze, to... Dobrze, jeśli chodzi o ten raport detektywa.
Innym dać szansę.
Mówił pan, że nie zlecał pan inwigilacji polityków.
Nie.
Okej, to dlaczego tam był inwigilowany Robert Kropiwnicki?
Nie był.
To dlaczego był raport, gdzie były zdjęcia z jego spotkań prywatnych w restauracji, były zdjęcia z biura. Za ten raport Orlen zapłacił brutto 200 tysięcy złotych, taka była faktura.
To jakby dlaczego?
Mam panu już odpowiedzieć, czy nie? Jeszcze jakieś pytanie?
Słucham?
To jeszcze jakieś pytanie?
No to słucham.
No to dobrze, to odpowiem panu pierwsze. Po pierwsze, myli sobie pan religię z przyrodą zupełnie, ale nie dziwię się, jaką stację pan reprezentuje, dlatego pan to myli. Po pierwsze, proszę pana, niech pan nie sumuje, bo sumować to, proszę pana, mogę robić takie statystyki, tylko niech pan patrzy na poszczególne okresy czasu. Za moich czasów akcje były też po 100 zł, a nie 110. I niech pan nie uśrednia akcji w momencie, kiedy wybuchła pandemia na skalę międzynarodową, proszę pana. Nie, niech pan nie patrzy na sufit, proszę pana. Ja panu odpowiadam, nie patrzyłem na sufit, jak pan mi zadawał.
Zaczynał pan 105, skończył pan na 60.
Ale proszę pana, no widzi pan, pan nie ma tej kultury osobistej, tylko mi pan przerywa.
To jest średnia.
Panu nie przerywałem.
Bo pan kłamie.
Ale ja nie kłamię, proszę pana.
Wyjaśnił też dziennikarzowi, jak za jego prezesury ceny akcji Orlenu były obniżane przez niepewność czasu pandemii i wojny na Ukrainie. Według Daniela Obajtka to jest bez porównania z tym, co dzieje się obecnie, gdy ceny akcji Orlenu są najniższe od dawna.
Więc, proszę pana, wie pan, po pierwsze, niech pan popatrzy w przeciągu okresu jakiego czasu, jakie to były czasy i jak to wyglądało. Bo pan sumuje akcje w momencie, kiedy wybuchła pandemia, gdzie, proszę pana, wszystkie spółki międzynarodowe czołgały po dnie, bo nie było wiadomo, jak pójdzie cywilizacja, czy w ogóle świat przetrwa. To niech pan nie porównuje tego czasu, mówiąc szczerze. Niech pan nie porównuje czasu wybuchu wojny, bo w tym regionie, jak sobie pan popatrzy na spółki w trakcie wybuchu wojny, to niech tam pan zobaczy, jak to wyglądało. Natomiast jeżeli pan chce dokonać rzetelnej oceny, to ja pana zapraszam. Orlen nie jest spółką jedyną w Europie. Ja pana zapraszam, żeby pan porównał sobie kapitalizację spółek. Zapraszam pana do takiej lektury. W poszczególnych okresach czasu OMV, MOLA, spółek generalnie bliżej konfliktu wojennego i w czasie pandemii, a niech sobie pan porówna teraz spadek kapitalizacji Orlenu i ich kursy akcji. I będzie pan widział doskonale, co jest związane z pewnymi czasami, a co jest związane tak naprawdę z tak zwanym niezaufaniem do firmy. Więc proszę sobie to porównać, odpowiadając na te, proszę państwa, pytania, nawet licząc, proszę pana, na to uśrednienie, to proszę pana, nawet stosując się pana jakąś matematyką, co prawda no z Bożej łaski, ale stosując się pana matematyką i pan sobie porówna rok zarządu tego, który rządzi firmą, niecały, to proszę pana, spadek 23 miliardy kapitalizacji nie może pan do niczego porównać. Jeszcze takiej historii nie było, żeby firma o 23 miliardy poszła do dołu w ciągu roku. Więc proszę pana, to jest następna kwestia.
Obajtek irytował się też na fakt, że politycy mieli dostęp do wewnętrznych dokumentów z Orlenu i że powinny zająć się tym odpowiednie instytucje.
Kwestia pana, proszę pana, Kropielnickiego czy innych. Firma, pragnę zaznaczyć panu i TVN-owi, że firma Orlen to nie jest garaż. Tam pracuje około 65 tysięcy ludzi.
I dobrze pan wie, że nie ma takiej możliwości, by sprawdzał polityków i łamał prawo i parunastu ludzi się pod tym podpisało.
No to skąd są te raporty?
Nie ma, proszę pana, niech się pan zapyta Donalda Tuska, skąd ma zdobyty nielegalnie raport i jakimi kartkami machał, proszę pana. I niech pan mi tego pytania nie zadaje, tylko premierowi. Bo ja nie machałem tymi kartkami, tylko pan Donald Tusk, ja nie wiem, ile kartek jest tam dołożonych, ile nie. Proszę pana, nie wiem tego. Więc proszę pana, nie mam zamiaru na to pytanie odpowiadać. W ogóle prosiłbym, by się pan zapytał, jaka jest możliwość, żeby premier czy którykolwiek minister miał raporty Orlenu w ręce. Wie pan, gdyby to było za czasów Prawa i Sprawiedliwości, to proszę pana, KNF rozpocząłby od razu w tym zakresie, proszę pana, działania, bo nie mogą być jakiekolwiek raporty wynoszone ze spółki, bo to jest tajemnica przedsiębiorstwa.
W pewnym momencie zdenerwował się też na dziennikarza, że ten nie słucha go, tylko szuka czegoś na telefonie. W dodatku nie podobał się mu fakt, że dziennikarz podaje nazwisko obecnego wiceministra aktywów państwowych, na którego nie zlecał raportu.
Niech pan nie czyta w tym telefonie, bo wie pan, no nie musi cała redakcja na pytania pracować, wie pan, niech pan da wszystkim szansę.
Panie prezesie, pan w marcu, jak ujawnialiśmy z Szymonem Jadczakiem ten raport, to pan w rozmowie z nami telefonicznej, pan potwierdzał to, że zamawialiście ten raport.
Odpowiadam panu dalej z uśmiechem, proszę pana. Ale co potwierdzałem?
No tu teraz To dlaczego na Kropiwnickiego?
No ale to ja cały czas potwierdzam, że raport zamawiałem, proszę pana. Ale ja nie zamawiałem na Kropiwnickiego, pan cały czas panu potwierdzam i powiedziałem na dzisiejszej konferencji. I proszę pana, na Boga, wie pan, no nie powinien mieć pan tyle wiedzy, żeby pan mi zadawać pytania, a nie czytać z telefonu. No wie pan, no w międzyczasie pan dostaje.
Szanowni Państwo, to jest znacznie więcej.
Proszę następne pytanie. Sądzę, że odpowiedziałem.
Marta Wojcik, Telewizja w Polsce 24.
Niech się pan tam doczyta w tym telefonie jeszcze.
Dwa pytania ode mnie. Pierwsze, wczoraj wieczorem doszło.
W dalszej części sesji doszło do kolejnej konfrontacji z tym samym dziennikarzem. Reporter doczytał coś z telefonu i postanowił przystąpić do kolejnego ataku. Tym razem jednak Daniel Obajtek zmienił linię obrony, próbując dowiedzieć się, skąd dziennikarz ma te dane, które powinny być tajne.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Panie prezesie, doprecyzowując, bo pytał pan o to. Faktura 88 przez 2021 wpłynęła do Kancelarii Głównej Orlenu 17 września 2021 roku.
No widzi pan, już pan doczytał to wszystko. Ale nie jeszcze pan...
Druga strona tego raportu, jak wynika z poczynionych ustaleń i obserwacji, grupa osób objęta: Robert Kropiwnicki, Marcin Kierwiński, to osoba niezwiązana z polityką pominę, tu też Jan Grabiec, Andrzej Halicki, Anet, no to też ktoś z
No i widzi pan, i teraz pan powie, skąd ma pan te dane? Ale skąd ma pan te dane?
Orlenu.
Pan ma z Orlenu dane?
Tam miałem umowę, jak pan był prezesem.
No proszę państwa, widzicie państwo, proszę państwa, tu wygląda, redaktor ma z Orlenu teraz dane, proszę państwa. Proszę państwa, spółka, która ma klauzulę generalnie poufności takich rzeczy.
Ale ja to ujawniałem, jak pan był prezesem.
Pan ma dane z Orlenu.
Halo!
Brawo. Proszę pana, Proszę pana, brawo, ale skąd pan miał te dane?
Jak pan był prezesem, to W marcu.
Dlaczego mi pan w ten sposób przedrzeźnia? Zachowuje się pan jak po prostu jakiś...
No bo przecież pan kłamie.
Proszę pana, to jest logiczne?
Pan kłamie. Ja to
Obajtek oskarżył też dziennikarza o nielegalne pozyskanie danych. Wtedy reporter zmienił stanowisko, by powiedzieć, że to jednak z artykułu. Europoseł PiS mocno wyraził swoje zniesmaczenie tą sytuacją i zakończył konferencję prasową.
ujawniałem w marcu, jak pan był prezesem tego Orlenu. Tak samo jak umowę.
Proszę pana, skąd pan miał te dane?
Dlaczego pan powiedział, że Kropielnicki nie był?
Niech pan odpowie, skąd miał pan te dane?
Wyciągnąłem z firmy, której pan był prezesem.
Jak pan wyciągnął z firmy, której byłem prezesem?
A to jest tajemnica.
Niech pan jeszcze więcej powie, bo zgłoszę wniosek do prokuratora. Jak pan prawnie wyciągnął z firmy, której byłem prezesem? No proszę pana, wie pan co? W tej chwili pan przyznał się w mediach, proszę pana, w tej chwili, proszę pana, przyznał się pan w mediach, że pan bezprawnie wyciągnął informację z Orlenu.
Czy Robert Kropielnicki był? Czy Robert Kropielnicki był? Przecież to jest artykuł z marca.
Proszę pana, artykuł, a pan się artykułami posługuje, a ja faktami.
Przecież pan ze mną rozmawiał ze mną do tego artykułu.
Ale proszę pana, ja panu coś powiem. Ja nie mam zamiaru posługiwać się artykułami, proszę pana, które pan sklecił i które ktoś panu podrzucił ze służb w to albo w to i artykułami, które sobie pan dołożył parę kartek.
Czy Robert Kropielnicki był, czy nie był?
Nie był Robert Kropielnicki, przeze mnie w żadnym wypadku nie była zlecena inwigilacja i uważam, że w postępowaniu sądowym wraz ze świadkami to udowodnię. A z drugiej strony, proszę pana, ja panu coś powiem, gratuluję panu. Widzicie państwo, jak TVN jest bezkarny. Wyciągłem sobie to z Orlenu. <laughs> Brawo, dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu za konferencję. Szef ma kolejne spotkanie.
Brawo, słyszeliście państwo, wyciągnął sobie to z Orlenu.
Bardzo dziękujemy.
Brawo. Proszę państwa, wie pan co?
W marcu rok temu.
Dziś jak kapitalizacja pójdzie Orlenu do dołu.
W marcu rok temu.
Proszę pana, dziś jak kapitalizacja pójdzie do dołu, proszę pana, to pan za to powinien odpowiedzieć. Bo pan nie miał prawa nic wyciągać z Orlenu. A jeżeli pan to zrobił, złamał pan wszelkiego rodzaju prawo i pan publicznie się przy kamerach poznaje. Wie pan co? Tak wygląda ten kraj właśnie teraz, proszę pana. Wie pan, tak wygląda ten kraj. Wie pan, ja panu współczuję, jest pan niesamowitym profesjonalistą, wstyd, wie pan. Pozdrawiam pana serdecznie. Miłych świąt.
I to już wszystko w tym odcinku. Jak oceniacie tą sytuację? Czy Daniel Obajtek miał rację w tym, jak potraktował dziennikarza? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. A jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Dziękujemy bardzo za oglądanie. Chcielibyśmy Wam życzyć też wszystkiego, co najlepsze w te nadchodzące święta. Mamy nadzieję, że usłyszymy się wkrótce przy okazji kolejnego odcinka. Do zobaczenia.